Witam serdecznie, kochani, w tym czytaniu kart Tarota, troszkę w innej formie, którą będziemy testowali. Napiszcie w komentarzach, czy się będzie Wam to podobało. Moi drodzy, jest to czytanie wyboru, w którym mamy trzy talie symbolizowane przez trzy różne kamienie, tak, tak naprawdę, kolory może bardziej, ale czytanie będzie odpowiadało na pytanie, co, na co teraz macie zwrócić uwagę. Czyli jednocześnie jest to niejako przestroga, jest to spostrzeżenie kart, jest to no, rada może także, jak sobie z tą sytuacją poradzić. Ale, moi drodzy, w tym momencie macie do wyboru właśnie trzy talie. Pierwszą e, tradycyjną e, Rider Waite, tak, symbolizowaną przez ten niebiesko-biały kamień, jak, tak, tak, jak ta talia także jest tego koloru mniej więcej. Mamy potem grupę drugą, talię drugą, e, czyli Witches Tarot, i symbolizowana przez ten taki zmiennobarwny, mleczny kamień, a także mamy grupę trzecią symbolizowaną przez czarny kamień, obsydian, tak naprawdę się fajnie mieni i jest to, moi drodzy, Tarot Familiars, czyli chowańce Tarota, tak się śmiesznie nazywa, ale tam są faktycznie no, takie postaci właśnie, które można nazwać chowańcami. Moi drodzy, wybieracie jedną z tych grup, jedną z tych talii i no potem trzymamy się tego wyboru, nie? Trzymamy się tego wyboru, czy grupy pierwszej, drugiej czy trzeciej. Inne czytania możecie obejrzeć jak najbardziej, mi nie będzie wcale przykro z tego tytułu, ale no ten pierwszy wybór, który teraz do Was przemawia, który z Wami w tym momencie rezonuje, jest tym ostatecznym. Więc dajcie sobie chwilkę, możecie nawet zapauzować teraz to czytanie, ten filmik i wybrać tą grupę, która z Wami najbardziej rezonuje. Rider Waite, tradycyjny tarot, mamy um, Witches Tarot i Tarot Familiars, czyli chowańce tarota. Raz, dwa, trzy i widzimy się przy wybranej przez Was grupie. Wybraliście grupę pierwszą, wybraliście talię Tarota Rider Waite, symbolizowaną przez ten niebiesko-biały kamyk. Ja go sobie trochę odłożymy, żeby nie przeszkadzał. Ale teraz zobaczmy, moi drodzy, co karty chcą Wam przekazać. Zaczniemy od właśnie zobrazowania tego, co jest to, no, tą rzeczą, na którą macie zwrócić uwagę, jaka jest jej natura. Moi drodzy, zobaczymy, Potem także jaka jest rada kart Tarota w tej sprawie i no po prostu w co może się ta rzecz przemienić i co z tym fantem ewentualnie zrobić. Dobra, mamy karty na stole. I teraz tak, moi mili, kilka rzeczy, które tutaj zwracają uwagę. E, widzę, że jest to coś, co już teraz Wam sprawia e, pewne no, zmartwienie, tak? Pewne zmartwienie. Dziewiątka mieczy wskazuje na no, nawet bezsenność, kiedy czasami myślimy za dużo o pewnych rzeczach. E, jest to coś, z czym borykacie się od jakiegoś czasu i faktycznie nie jest to łatwe. Jest to coś, co jest waszym zmartwieniem, uznajecie to za wyzwanie, tak? Jest to kwestia, która z wami przez dłuższy czas już jest, tak? I moi drodzy, As mieczy wskazuje na to, że właśnie jest to z jednej strony wyzwanie, a z drugiej strony As mieczy e, mówi o tym, że na szczęście to wyzwanie jest czymś, z czym można sobie w pełni, w stu procentach poradzić, tak? Więc y, widzę, już tutaj się rysuje pewna kwestia, rysuje się pewna kwestia, która e, przedstawia e, sytuację, no, która was po prostu trapi, was po prostu martwi, tak? Mamy także kilka rzeczy, które mm, mamy tutaj kilka rzeczy, które jeszcze rzucają dalsze światło na to. Mamy szóstkę mieczy. Szóstka mieczy wskazuje, że czasami ta kwestia, tak, czasami ta kwestia jest czymś, co zanika, tak? Czyli jest to kwestia, która raz jest silniejsza, raz jest słabsza. To nie zawsze jest coś, co jest non-stop, bez ustanku, każdego dnia i tak dalej, i tak dalej. Może być częściej, może być rzadziej, ale są momenty, kiedy troszkę przycicha, tak? Ale no nie ściąga to z Was tego najwyraźniej zmartwienia. I kolejna rzecz, ósemka denarów. Ósemka denarów jest kartą, która mówi o sprawach, w które my wkładamy bardzo dużo czasu, wkładamy bardzo dużo też naszej uwagi. Więc najczęściej, <laughs> tak, najczęściej ósemka denarów wskazuje na pracę. Po prostu wkładamy w to czas, wkładamy to uwagę, wkładamy w to naszą często i duszę, i nerwy, pot, krew i tak dalej. I moi drodzy, no wtedy byśmy od razu mieli obraz tego, że to jest kwestia związana z waszą pracą, jeżeli właśnie pracujecie, która was stresuje. No może jest jakiś cięższy okres w pracy, jest słabsza sytuacja, mogą być pewne wskaźniki na to, że taka sytuacja nadchodzi. Tak? Że był czas, kiedy był właśnie spokój, ale teraz w tym momencie zaczynacie widzieć pewne znaki na niebie i ziemi, że jednak no, zaczyna powracać jakaś burza i was to troszkę stresuje. Jeżeli to nie jest związane z pracą, na przykład może nie pracujecie, tak? Jesteście na emeryturze i chwała Wam, e, moi drodzy, to ta ósemka denarów może wskazywać na inną rzecz, która jest Waszym przedsięwzięciem, jest czymś długotrwałym, w coś, w co władujecie właśnie tak jak było powiedziane, dużo energii, dużo czasu, dużo uwagi e, i no cóż, no jest to coś, na czym Wam zależy, po prostu, tak? Jest to coś, na, co, na czym Wam zależy, a jednocześnie pojawiają się tam trudności, nie wszystko idzie dokładnie tak, jakbyście chcieli, non-stop, raz na jakiś, znaczy może nie non-stop, ale raz na jakiś czas pojawiają się właśnie okresy naprawdę stresujące. I teraz, moi drodzy, jaka jest rada kart, tak? Czy tu spostrzeżenie kart, jeżeli chodzi o dalszy rozwój tej sprawy? Jest trójka buław, as buław, ósemka buław. To jest bardzo mocne połączenie. Buławy bardzo często są bardzo pozytywną, bardzo pozytywne. One wskazują na ruch, to jest w ogóle aspekt ognia, aspekt tego, że sprawy idą do przodu, ruszają się, e, zmieniają się na lepsze często, nie zawsze, ale najczęściej, zależy od kontekstu. I tutaj, moi drodzy, no na szczęście ten kontekst jest całkiem pozytywny, bo karty mówią, że okej, pojawi się ten czas, tak? Ten czas może już jest, on może już jest nadal tym wyzwaniem, ale mamy tutaj po pierwsze ósemkę buław, wskazuje na to, że bardzo szybko ten czas minie, ten, to wyzwanie, ten czas trudu, tak, powiedzmy, jest yy, krótkotrwały, tak? Tak jak kiedyś on potrafił na przykład trwać yy, szał w pracy, szał w biurze, trwać przez miesiąc, wszyscy zestresowani i tak dalej. Ja tylko mówię to dla przykładu, ale rozumiecie, o co chodzi. Tak w tym wypadku będzie krótszy. Kolejna rzecz jest to as buław i as buław mówi o tym, że tak jak jest as mieczy, który mówi o wyzwaniu, który mówi o tym, że to jest kwestia zwykle ciężka. Tym razem nie dość, że szybciej minie, zresztą to się będzie łączyło ze sobą, ja bym się wcale nie zdziwił, gdyby tak nie było, ale to nie tylko wskazuje na to, że będzie szybko to mijało, ale także pójdzie łatwiej, tak? Pójdzie łatwiej niż Wam się wydaje. As buław wskazuje na to, że po prostu dacie sobie z tym radę łatwiej, tak? Łatwiej niż się spodziewacie. Tym razem będzie prościej. Może dlatego, że jesteście lepsi w tym, co robicie, tak? I po prostu doświadczenie Wam pomoże, ale bardziej bym się skłaniał ku stwierdzeniu jednak, że, kochani, no, okoliczności są sprzyjające. I teraz w sumie tak naprawdę najważniejsza karta na stole. Trójka buław. Trójka buław sądzę, że Was bardzo ucieszy, bo ona mówi, że okej, taki czas nadejdzie, ten bardziej stresujący, denerwujący, taki wiecie, jeżeli już nie nadszedł, to nadejdzie, ale to będzie ostatni raz. Tak, to będzie ostatni raz w takiej formie, a i tak ta forma będzie lżejsza, będzie mniej taka stresująca, mniej angażująca i ogólnie, no właśnie, martwiąca Was. Więc moi drodzy, e, trzeba się przygotować na ostatnią burzę, ostatnią przeszkodę, ostatni element, który trzeba przebyć, tak? Bo może chodzić tutaj o nie coś cyklicznego, a dążenie do jakiegoś przedsięwzięcia i okej, nie wychodziło, nie wychodziło, nie wychodziło, a teraz cyk, ostatnia, ostatnia tutaj barierka, którą trzeba przeskoczyć. Jeżeli, no moi drodzy, to czytanie Wam się w takiej formie troszkę innej podobało, dajcie lajka, możecie zasubskrybować kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, zawsze na plus, tak, moi drodzy, napiszcie też w komentarzach jakieś uwagi, ja będę doskonalił tą formę, ale moi drodzy, mam największą po prostu nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa! Dobrze, witam z powrotem. Kochani, wybraliście grupę drugą, symbolizowaną przez ten zmienno-kolorowy, ale troszkę mleczny jednak kamień. E, może akurat mleczko do kawki sobie wlaliście, to Was zainspirowało, ale mam nadzieję, że rezonuje z Wami po prostu talia. Zobaczymy, jak Witches Tarot odpowie na to pytanie, tak, na co macie zwrócić uwagę, co pamiętać i także może da jakąś radę w tym wypadku, jakieś spostrzeżenia, które warto, warto wziąć sobie do serca, moi drodzy. No dobrze, zobaczmy, co tutaj karty mówią najpierw o tej rzeczy, a także zobaczymy, jaka jest właśnie rada, spostrzeżenie kart w tej materii. I moi drodzy, mamy wieżę, mamy dwójkę buław, ojej, takie dość e, intensywne przedstawienie, ale tak, e, zobaczmy najpierw, co to oznacza, co to może oznaczać. E, kochani, mamy, mamy czas, który jest skoncentrowany na Was e, i rzecz, która jest skoncentrowana na Was, tak? Moi drodzy, Jest tutaj karta cesarza. Karta cesarza, tak jak często powtarzam, ona koncentruje rozkład na Was, czyli to jest coś, co dotyczy bezpośrednio, no, kogo? Was. No wiecie, nie jest to może jakieś odkrycie wszechczasów, w końcu to jest wasze czytanie kart Tarota, ale czasami, wiecie, mowa jest o rodzinie, jest mowa o przyjaciołach i tak dalej, i tak dalej. Tutaj konse- konsekwentnie dotyczy to kwestia was bezpośrednio. I moi drodzy, ja widzę tutaj, że jest pewna sprawa, którą wy sobie ostatnio troszkę odpuściliście. Tak? Jest sprawa, którą sobie troszkę odpuściliście. Mamy ósemkę pucharów, która właśnie wskazuje na no, odpuszczenie sobie dania na luz w pewnej sprawie. Może w ogóle przestaliście o tym myśleć, przestaliście się tym interesować, przestaliście na to zwracać uwagę. A karta głupca właśnie to podkreśla. Tak? Ona podkreśla, że puściliście tą sprawę i ona sobie żyje własnym tempem, własną, własnym życiem, tak? Nie zwracacie teraz na nią aż takiej uwagi, ale i teraz o co chodzi? Mamy trochę kwintesencję całego rozkładu w tym wypadku. Moi drodzy, okoliczności. Wchodzicie w czas i to jest taki czas, który bym powiedział w tym momencie, jak oglądacie ten filmik, to jest taki okres może nadchodzących trzech tygodni. Karty z reguły mówią w okresie trzech tygodni, trzech miesięcy, w zależności od skali tej rzeczy, która której to dotyczy. I moi drodzy, teraz na to wychodzi, że jest możliwość um, uzyskania czegoś w ramach tej rzeczy, tak? Że jeżeli podejmiecie tą sprawę, którą sobie odpuściliście, to będzie to najlepsze rozwiązanie. Tak naprawdę bym powiedział, że to wiąże się z okazją. Tak? To się wiąże z okazją. Ja wiem o tym dlatego, że mamy w tym wypadku, moi drodzy, tą drugą stronę, tak, czytania, w której widzimy już radę i spostrzeżenie kart. I teraz tak, kochani, w tej kwestii, której do, ostatecznie w ostatnim czasie nie podejmowaliście sobie, tak jak mówię, może troszkę odpuściliście, skupiliście się na innych rzeczach. Ja nie mówię, że to zrobiliście z jakiegoś tam, no nie wiem, niech, nie, niechciejstwa, tak? Czy zrobiliście to dlatego, że jesteście leniwi, ale dlatego, że mogły być pewne rzeczy, które was odciągnęły od tego, a to było coś dla was bardzo istotne, dla was bardzo takie angażujące w pewnym momencie.
I teraz, moi drodzy, jest możliwość skorzystania, uzyskania czegoś, tak? Bo nadchodzi ten czas, mówię, ja bym starał się jednak patrzeć tutaj w perspektywie trzech tygodni, nie trzech miesięcy. Trzy miesiące jest to czas, jeżeli to jest coś naprawdę takiego długoterminowego, jak praca, jak może sprzedaż jakiejś nieruchomości, czy coś takiego, ale jeżeli to jest coś drobniejszego trochę i no nawet przy tych aspektach pracy i tak dalej, to bym tak skłaniał się do tych trzech tygodni. Widzę, że to okienko się będzie teraz, czas leci, tak? Będzie się zamykało. Moi drodzy, jeżeli tego nie podejmiecie się, nie zwrócicie na to uwagi, nie wrócicie do robienia tej rzeczy, która była dla Was ważna, ale ostatnio troszkę poszła w niepamięć, troszkę, wiecie, zaniedbaliście ją, może zaniedbaliście siebie, może zaniedbaliście zaniedbaliście swoje jakieś hobby, swoje zainteresowanie, tak? Może wcześniej śledziliście nawet coś tak trywialnego, jak, nie wiem, lubicie koncerty, tak? Lubicie koncerty i swego czasu chodziliście naprawdę na każdy koncert tamtego i owego, tak? I teraz okazuje się, że w najbliższym czasie ta ten zespół wraca, znaczy przyjeżdża do waszego miasta, niekoniecznie, że w tym czasie, ale w tym czasie można jeszcze kupić bilety, tak? Bo z tego, co dobrze wiem, chociaż sam na koncerty jakoś specjalnie nie chodzę, to wiem, że często okienko kupienia tych biletów i załapanie się na tą, na ten koncert, tak, na to wydarzenie mija bardzo szybko. Więc tutaj, moi drodzy, macie, wiecie, czas start. Jeżeli nie zrobicie tego w tych, ja bym powiedział, w tych najbliższych trzech tygodniach, e, kochani, to no, po prostu potem nie będzie możliwości. Potem zwyczajnie nie będzie możliwości. E, mamy tu właśnie kartę wieży, czyli ucięcie tej sytuacji, ucięcie tej możliwości, piątkę pucharów, gdzie <laughs> będziecie mieli nawet wyrzuty z tego tytułu, tak? Więc może, wiecie, no jeszcze raz, co tu może być? Kwestia na przykład w pracy, kochani, myśleliście, żeby może załapać się na jakieś okienko, żeby dostać podwyżkę, czy dostać awans, czy coś takiego. Teraz jest ten czas i ten czas będzie się układał przez najbliższe trzy tygodnie. Wy musicie, trzy tygodnie, maksymalnie trzy miesiące, ale mówię, to tylko by było w takich sprawach naprawdę długofalowych, tak? Takich naprawdę długofalowych, takich, wiecie, prawie że życiowych, tak? Które ciągle, no, przez całe życie trwają. E, moi drodzy, Teraz jest czas, żeby działać, żeby się tego podjąć i no potem już będzie po ptokach, nie? Kochani, rozkład dla Was na tą rzecz, na którą warto zwrócić uwagę. Jest okazja, żeby Wam nie mignęła koło nosa. Jest to troszkę inna forma rozkładu. Jeżeli Wam się podoba, napiszcie w komentarzach. Ja będę starał się ją ulepszać troszkę technicz-, z technicznego punktu widzenia. Kochani, możecie zostawić lajka, rozważyć subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, i mam wielką, wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa! Witam ponownie. Wybraliście grupę trzecią, czyli tak zwany Tarot Familiar, symbolizowany przez tą tutaj ładną, no, bryłkę obsydianu, taką malutką, no może taki ułamek obsydianu bardziej. Ja go odłożę trochę, przyznam szczerze, że obsydian jak i ametyst to są dwa rodzaje kamienia, które mi się strasznie podobają i strasznie czuję z nimi jakąś więź, ale to ja tylko, nie? Wy może też w tym wypadku teraz, e, moi drodzy, ale zobaczmy teraz, co karty chcą Wam powiedzieć o tej rzeczy, na którą warto zwrócić uwagę, tak? Co tutaj jest takiego istotnego, co będzie miało miejsce, moi drodzy, i jaka także będzie rada kart w tym wypadku. Kochani, dobra, jest tu... <laughs> Jest tu karta arcykapłana jako rady, jest pustelnik, tak, i jest karta sądu. Okej, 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 okej. No, poważnie się zrobiło, powiem, że się troszkę poważnie zrobiło, jeżeli chodzi o ten rozkład. To jest faktycznie coś takiego, nie w kaszę dmuchał. I powiedzmy, powiedzmy, o co tu chodzi. Widzę, że ktoś z waszych bliskich, ktoś z waszych bliskich, ale przyjaciół, bym powiedział, bardziej niż rodziny. Jeżeli jest to ktoś z rodziny, moi drodzy, ta szósteczka pucharów wtedy wskazuje, że traktujecie tego kogoś jako kogoś naprawdę istotnego, jako przyjaciela, po prostu, tak? Wiecie, można mieć i kuzyna, który jest naszym przyjacielem, nie? E, może, <laughs> możemy mieć też przyjaciela, którego traktujemy jak brata i tak dalej, i tak dalej. Ale, moi drodzy, widzę, że ta osoba przygotowuje się już na pewną burzę, która się dzieje w jego lub jej życiu. Mamy Królową Pucharów, mamy kartę Rydwanu, czyli niebawem, tak, niebawem ta rzecz nadejdzie. Ona już może mieć teraz miejsce, ona już może się teraz dziać, e, moi drodzy, albo się zaczynać. E, I widzę tutaj piątkę buław, piątkę denarów.
Wydaje się, że to po prostu nie jest coś przyjemnego, tak? Piątka buław wskazuje na to, że no, ten czas, na który ta osoba się przygotowuje, będzie no, taki intensywny. Będą się działy tam rzeczy, będą wymagane od tej osoby pewne kwestie, których, no, które nie są po prostu jakoś super fajne, przyjemne, które by sobie liczyła ta osoba, że że będzie w nich brała udział. Do tego mamy piątkę denarów i piątka denarów może sugerować kilka spraw. Może sugerować problem zawodowy, tak? To jest jedna rzecz, którą tutaj można widać. Można pomyśleć o problemie finansowym także, nie? Druga kwestia. Jest też kwestia zdrowotna, tak? Moi drodzy, więc tu może być tak, że ktoś z waszych bliskich, no bardzo dobrych przyjaciół bym powiedział, takich wiecie, osób, na których wam zależy i którym zależy także na was, bo szóstka pucharów właśnie praktycznie mówi o tym. Często się mówi, że to jest karta przyjaźni, tak? Ale jest to właśnie karta osób, na którym nam zależy i którym zależy na nas. Czyli no przyjaciel ogólnie, jak najbardziej, ale wiecie, no to ma trochę szersze pojęcie. Mamy naprawdę nietypowe czasami relacje z pewnymi osobami. Tutaj mam nadzieję, że rozumiecie już powolutku, o kogo chodzi. I widać, że ta osoba już wie, że tam jakiś problem jest, się jej szykuje, tak, kochani, i ona się na to już przygotowuje, już próbuje mentalnie do tego podejść, co zrobić, jak zrobić i tak dalej, i tak dalej. No i jaką mamy tutaj radę kart? Kochani, mamy pustelnika, mamy arcykapłana i kartę sądu. Pierwsza rzecz to faktycznie karty tutaj wskazują, że jest to bardzo ważne. Tak, jest to ważne wydarzenie, to nie jest jakaś tam pierdołka, która ostatecznie w żaden sposób nie będzie, wiecie, po jakichś dwóch tygodniach miała znaczenia. Nie, tu jest faktycznie coś konkretnego na rzeczy. Mamy też kartę pustelnika. I pustelnik z arcykapłanem tak naprawdę one razem tutaj, one razem się łączą i one mówią o tym, że ta osoba z jednej strony będzie chciała to zrobić sama, przyjąć to sama na klatę, nie będzie się tym dzieliła z nikim, tak, tą informacją specjalnie, nie wyjdzie, wiecie, teraz jeżeli macie jakąś grupę przyjaciół na jakichś tam Facebookach, Messengerach, to nagle nie napisze, że ma ten problem i, i co zrobić, pomóżcie, czy coś takiego. Będzie starała się, no może nawet cierpieć sama, tak, z tego tytułu.
kochani, ale z drugiej strony także nie będzie to jakąś taką magiczną tajemnicą. O co chodzi? Chodzi o to, że jeżeli wy się odezwiecie do tej osoby i zapytacie po prostu, tak jak się powinno pytać od czasu do czasu przyjaciela, kogoś z rodziny, tak, bliskie osoby, no jak się masz, co tam u ciebie słychać? Ostatnio mogą do was, kochani, bo to też jest całkiem możliwe, że do was mogą dochodzić pewne wieści co do tego, jak właśnie tutaj się zbiera jakaś taka burza, tak? Jakieś sygnały, może macie jakieś przeczucia, może wcześniej gadaliście, widzieliście, widzieliście się z tym kimś i no było można wyczuć, że jest tam coś na rzeczy, coś powolutku zaczyna się dziać, tak? I teraz właśnie, żeby może zadzwonić, spytać się, czy na pewno wszystko jest ok. Podejrzewam, że ta osoba opowie o tym problemie i wiecie co, tu jest ważne też także, bo mówiłem, mówiłem o tym, że to ma takie dwa jakby znaczenia, to połączenie tutaj. Chodzi o to, że macie możliwość pomo- pomocy w jakiś sposób, tak? Bardzo możliwe, że nie jakoś konkretnie od razu może fizyczny, że będziecie mogli przyjechać i coś tam fizycznie zrobić. Raczej nie, ale raczej gotowość do tego, że pomożecie, albo ra- jakaś rada, spostrzeżenia, jakieś takie działania, wiecie, nie fizyczne bezpośrednio, ale takie, no właśnie bardziej mentalne, nie wiem, nazwijmy to w taki sposób, czy emocjonalnego wsparcia, będą miały także równie duże znaczenie dla tej osoby, tak, jak no okej, no tak jakbyście jej fizycznie w tej sytuacji pomogli. Więc w tym wypadku na pewno sprawdźcie, czy u wszystkich takich osób, które, szczególnie u tych, które podejrzewacie, że może coś jest na rzeczy, czy faktycznie nic się nie dzieje i w razie czego, no, zaznaczcie swoją gotowość do pomocy. Prawdopodobnie w jakiś sposób pomóc będziecie mogli, ale to samo, że zaznaczycie, że, że chcecie pomóc, będzie już miało i tak bardzo wielkie znaczenie dla tego kogoś, więc nie, no nie wstrzymujcie się z tym, tak? Nie wstrzymujcie się z tym. Dobrze, to jest czytanie dla Was. Mam nadzieję, że może troszkę tutaj pomogło i może Wy będziecie mogli pomóc. Jeżeli taka forma czytania Wam się podoba, nie zapomnijcie zostawić wiadomości o tym w komentarzach, zostawcie lajka, zasubskrybujcie. To wszystko mi pomaga stwierdzić, co Wam się podoba. Moi drodzy, jestem Kosma Mykowski i dziękuję Wam za Wasz czas. Mam nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!